Cześć, jestem Kasia i pracuję w Inkubatorze Innowacji Społecznych POPOJUTRZE. Czym się zajmujemy? Tworzymy innowacje edukacyjne dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Innowacje, które pomagają w uczeniu się i odpowiadają na realne problemy z tym związane. Zobacz, jak pracujemy nad innowacjami.
Dzisiaj, podczas pierwszych warsztatów POPOJUTRZE trzy zero, nasze zespoły innowatorów i innowatorek starają się zgłębić, jakie zadania realizowane są przez ich użytkowników i użytkowniczki. Zrozumienie tego, jak wygląda codzienność ludzi, którzy później będą korzystali z tych innowacji, sprawia, że dużo chętniej po nie sięgną. I właśnie to zadanie stoi dzisiaj przed nami.
Dzisiaj tak naprawdę jesteśmy na etapie preinkubacji, aby dostarczyć naszym odbiorcom, naszym e, potencjalnym osobom, czyli młodzieży w szkołach ponadpodstawowych, wskazówek, możliwości wykorzystania wiedzy z obszaru planowania finansów i wejścia na rynek pracy.
Dzisiejsze warsztaty pomagają nam tworzyć to rozwiązanie od w zasadzie samego pomysłu po konkretne rozwiązanie, z którego mamy nadzieję, że globalnie, a przynajmniej na terenie naszego kraju, faktycznie będzie wykorzystywane i używane przez osoby ze szkół ponadpodstawowych, tak aby rozumieć te trudne przepisy prawa pracy, ale także umiejętnie w obszarze finansów się poruszać.
Prowadzę Fundację Przyszłość i robimy tutaj karty do zarządzania projektami. Ogólnie wizyta tutaj na warsztacie w POPOJUTRZE i udział w tym programie pomoże nam opracować tą innowację, pomoże nam sprawdzić badawczo pewne rzeczy i później dotrzeć z naszym produktem do klientów. Finalnie chcemy osiągnąć to, że osoby używające naszej innowacji będą mogły dobrze, strukturalnie planować swoje działania, mapować problemy wokół siebie i robić rzeczy z sensem.
Jako kolektyw hejo kropka edu kropka p l realizujemy kompleksowy program wspierania nauczycieli na drodze do edumentorstwa.
Dzisiejsze warsztaty pomagają nam usystematyzować wiedzę i pozwalają uporządkować nasz pomysł w naszych głowach. No i jednocześnie jest niezwykle ciekawym momentem edukacyjnym, bo pozwala nam spotkać się z różnymi innymi ludźmi, którzy również ciekawe innowacje chcą wdrożyć w życie.
To jest niesamowite, bo możemy spojrzeć na szczegóły naszego projektu, ale oczami osób będących poza naszym projektem.
Nasza innowacja będzie polegała na tym, żeby wytworzyć narzędzia, które będą pomagały nauczycielom i rodzicom w komunikacji, gdy dochodzi do przemocy rówieśniczej lub dyskryminacji. Bardzo się cieszę, że wzięłam udział w tych warsztatach. Pomagają one nam nie tylko zaprojektować nasz efekt końcowy, ale także zwrócić uwagę na pewne elementy, których nie braliśmy pod uwagę wcześniej. No i bardzo to jest inspirujące spotykać osoby, które mają świetne pomysły, świetnie się rozmawia.
Hej, a może to Ty? Tak, właśnie do Ciebie mówię. Może to Ty chcesz stworzyć z nami innowacje dla edukacji albo skorzystać z gotowych rozwiązań. Zerknij na tą stronę w w w kropka popojutrze kropka p l. Zapraszamy!